Nigdy nie byłem ministrantem ani lektorem. Nie należałem do żadnej oazy. A do kościoła zacząłem chodzić z własnej woli w wieku 21 lat.
Ten film próbuje jakby zobaczyć taką egzystencjalną sytuację człowieka w kościele, który jest otoczony mnóstwem ludzi, a z drugiej strony jest w jakimś sensie samotny.
Bez spowiedzi kartki nie dostaniesz.
No proszę księdza, poprzedni ksiądz dawał.
Ale ten nie daje.
Gdzie każdy gest, który jest normalny w takim świeckim świecie, tutaj zaczyna nabierać podwójnego znaczenia.
Boję się, że coś niedobrego dzieje się w ognisku.
Czego ty chcesz?
Tego samego co ty.
A czemu księdza z Warszawy na taką wiochę przenieśli? To jest chyba kara dla ciebie, co?
Wchodzimy, można powiedzieć, rzeczywiście w jakiś grunt tabu, które w Polsce jest bardzo w dalszym ciągu silnie jakby zakorzenione, istniejące. Kościół jest w gruncie rzeczy dzisiaj w Polsce głównie siłą polityczną, nie religijną. Jeżeli pragnie zawłaszczyć dla siebie taką przestrzeń mentalną i fizyczną, no to musi być przygotowany na to, że ludzie również spoza Kościoła będą w sposób prawomocny i oczywisty zabierać głos w sprawach również kościelnych.
Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami.
Zajmę się tą sprawą. Nie zamiatamy pod dywan.
Spodziewam się bardzo różnej reakcji, od akceptacji, zainteresowania, wejścia w dyskusję z tymi problemami, do takich zupełnie skrajnych, odrzucających. Myślę przede wszystkim przez ludzi, którzy tego filmu nie zobaczą, którzy będą właśnie na podstawie newsów, recenzji, pogłosek, będą ten film oceniać.
Codziennie umieramy i rodzimy się na nowo.
Andrzej Chyra, witam serdecznie. Zapraszam na film W imię.
Tak?
Czy można się wyspowiadać?
Teraz nie można.
Dlaczego?
Jest sprzątanie.